Ja się nie obawiam, to znaczy patrząc z ich punktu widzenia, na braki dostaw. Do nich akurat, dlatego że oczywiście nawet jeśli globalna podaż dramatycznie spadnie, to będzie się to odbywać kosztem najbiedniejszych państw świata, a nie najbogatszych odbiorców, bo kluczową rolę będzie odgrywała cena. Pszenica wzrośnie do niebotycznych wartości, tak, cena pszenicy. I na tą pszenicę w małych ilościach w kryzysie będą sobie mogli pozwolić najbogatsi, a najbiedniejsi umrą z głodu. Pamiętajcie, że mamy już odnotowane, mimo że Turcja z jednej strony Ukrainie pomaga, ale też i stara się balansować między Rosją a Ukrainą. Tu sprzeda broń, tam powie, że się koleguje. Niby bardzo wspiera Ukrainę, ale mieliśmy już parę doniesień medialnych informujących, że płynie ukraińska pszenica na rosyjskich statkach do Turcji. Czyli Rosja sprzedaje Turcji pszenicę ukraińską, kradnąc ją wcześniej Ukraińcom, więc tak nawet zadałam sobie pytanie, to w końcu jak? Zełenski się cieszy z kontaktów z Turcją, czy się nie cieszy? No, każdy tu gra w 5 gier w jednym momencie, tak? I skoro ta Turcja jest tym kołem, kanałem zaopatrzeniowym dla Bliskiego Wschodu, a pozyskuje pszenicę, to automatycznie ta pszenica pójdzie we właściwą stronę. Jeśli chodzi o nawyki żywieniowe, no to ja nie spodziewam się tu dużych zmian, ponieważ nawyki żywieniowe są na poziomie nawyków, a nie na poziomie elastycznych zachowań, że dziś jem pszenicę i jem bułeczki, a jutro nie wiem, co będę jadł. Coś kompletnie odmiennego. To znaczy mogłoby do tego dojść, gdyby głód był absolutnie bezwzględny i gdzieś na sam finale, czyli nawyków żywieniowych będziemy bronić najdłużej, jak się tylko da, bo to jest po prostu gdzieś, co robimy intuicyjnie, do czego jesteśmy przez lata przyzwyczajeni. I nie ma tu dużej elastyczności zachowań konsumenckich. Można zracjonalizować, jeść mniej, mniej tracić, ale nie na zasadzie, że porzucimy pszenicę na rzecz zupełnie innego sposobu żywienia, więc tego się nie obawiam. Niestety, prawda, z mojego ekonomicznego takiego punktu widzenia jest bardzo smutna i bardzo trywialna, że na głodzie, czy że na kryzysie żywnościowym nie ucierpią żadni bogaci, bo nawet powiedzmy, no, ta przyjaźń bogatych państw Zatoki z Rosją by doznała uszczerbku, gdyby Rosja zaczęła głodzić Arabię Saudyjską czy Emiraty Arabskie, prawda? No to by panowie się trochę nie chcieli już kolegować wzajemnie. Ofiarami będą najsłabsze ogniwa.